Dzień dobry, misja Igrzyska Europejskie rozpoczęta. Pierwszy taki mały materiał już mogliście sobie obejrzeć, unboxing wyprawki reprezentanta, a my dzisiaj startujemy z vlogiem głównym. Jesteśmy w pokoju z Maćkiem, czyli z moim trenerem. Cóż za przypadek.
Ależ.
I rozpoczniemy od śniadania, od najważniejszego posiłku dnia. Kto kawę pije, ten w kolejce stoi.
A dzisiaj malutka kolejka, wczoraj było gorzej.
No tak, wczoraj była tak, bo tamtąd.
Dobra godzina.
No i sporo tutaj jest różnych rzeczy, jak widzicie. Trzeba przyznać, że pod kątem żywieniowym naprawdę jest całkiem w porządku, no. Głodni nie chodzimy, to na pewno. Wróciliśmy właśnie z treningu sobotniego, nasz drugi i ostatni. Dobra wiadomość jest taka, że przestało padać. Aczkolwiek, no, niewiele to jakby zmienia, jeśli chodzi o warunki na trasie. Nie nagrywałem, nic nie było czasu, no ale przedstawiają się one mniej więcej tak, no. I ogólnie warun jest taki, jak najbardziej nienawidzę, czyli z racji tego, że runda jest w większości mocno ubita, to z przyczepnością nie ma większego problemu. Ale ta nawierzchnia, tak wiecie, niby jest twarda, ale taka troszkę gąbczasta, bo nasiąkła. I przyczepność jest, ale są potworne, potworne opory toczenia. I trzyma to niesamowicie, także jutro będzie strasznie ciężki wyścig, jeśli to nie podeschnie, a wątpię, żeby to podeschło, bo jest rozmoknięte bardzo. No ale tym się będziemy martwić jutro, a na razie idę się umyć i jeść. Maciek tutaj nawet będąc reprezentantem Polski wciąż pracuje, wciąż dogląda podopiecznych.
Ach, cały czas, pełna kontrola. Jak najbardziej.
Priorytety jednak, to już tego się nie da wyciągnąć z niego.
Nie dali mi zwolnienia z pracy.
Tymczasem zobaczcie, właśnie umyłem sobie buty po dzisiejszym treningu. Jak rasowy poszukiwacz złota zostało mi tu trochę tutaj takiego ładnego osadu.
Ja bym zawiózł tą krynicką ziemię ze sobą wziął.
Tak.
Uwielbiam po prostu małopolską glinę, kocham ją. Kocham ją całym sercem. Co się robi w wolnych chwilach na takiej międzynarodowej imprezie? Na przykład takie rzeczy. Każdy z reprezentantów dostał cały worek takich oto przypinek z Polski. No i cała zabawa polega na tym, żeby się powymieniać z reprezentantami innych krajów za ich przypinki. Praktycznie wszystkie narodowości również mają takie gadżety, więc można po prostu sobie troszkę pohandlować, tak jak się handlowało karteczkami w przedszkolu, innymi takimi rzeczami. Ja wczoraj zrobiłem już szybką rundkę po pokojach, no i dzisiaj też na śniadaniu nieco dorzuciłem. Generalnie wspólne posiłki to jest najlepsza okazja, bo tam są wszyscy. No i najlepszą strategią to jest mieć to gdzieś na widoku, na przykład przypięte do akredytacji, którą się ma na szyi, tak żeby to było widać i wiecie, handlarz handlarza zawsze znajdzie. I mamy już tutaj Szwajcarię, mamy Irlandię, mamy Belgię, mamy Francję, to wymieniłem zresztą z Leoną Lecomte, mamy Czechy, Portugalię, Niemcy, no i tutaj muszę przyznać, że uznanie specjalne mają Holendrzy, którzy nie dość, że mają taką normalną, standardową przypinkę, to jeszcze mają takie, o, zobaczcie, buciki, jakieś takie tradycyjne, musi to być ich symbol. Jeszcze nie wiem, o co chodzi, ale sobie to też sprawdzę. No i jeszcze troszkę krajów mi zostało, ale mam nadzieję, że się uda zebrać wszystkie. Ostatni postój przy aucie i zbieramy się na tras.
Trzymaj kciuki, transit.
I drugi transit też. Teraz szybki, szybki bike check. Generalnie tutaj się nie ma co rozwodzić. Z ciekawostek chyba głównie opony tutaj mogą być interesujące. Dwa razy Wolfpack Speed, ale z przodu 2.4, z tyłu 2.25. Nie ukrywam, troszkę przypadkiem po prostu brakło mi już tych szerszych, bo rozwaliłem jedną na ostatnim treningu. Ale 2.25 też będzie ok do tyłu, myślę, będzie spoczko. No i tyle, mimo że na trasie jest troszkę błota, troszkę syfu, to jednak szybkie opony tutaj są najlepsze, bo po prostu runda jest dość ubita. Większość i tak to jest taka nawierzchnia właśnie dość mocno skompresowana, więc tutaj jakiś mocny bieżnik nie ma zbytnio sensu. No i będziemy zaraz tutaj walczyć.
Kurwa, rozwalimy tą imprezę.
<laughs> Dziewczyny już się grzeją przed swoim startem, one jadą 11:30, my 14:15, także całkiem spory odstęp. No i mamy nadzieję, że będzie dobrze. Pogoda w końcu jest ładna, jest słońce, także wszystko wysycha. Także mam nadzieję, że nie będzie takiego grząskiego gruntu jak wczoraj, który tak po prostu wkleił ten rower. Są igrzyska, jest zabawa.
Mierzą, fotografują, chodził.
Tu mamy namioty teamowe. Elegancko wszystko przygotowane. Jeszcze jakby posprzątali błoto, to już by było idealnie.
Niedługo będzie, bo oczywiście sygnał produkujemy. Kup i kupik, kupik, jedziemy!
As well, the Swiss of
Najwyżej z Polek w tej chwili Paula Górycka!
Through this route now. Last.
Dajesz, Paula!
O, jest.
Dajesz, Locia!
Problemy Klaudii Jabłon.
Dawaj, Julka, dawaj! Hop, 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 hop!
Dawaj, Paula, dawaj!
Hop, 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 hop! No z półtora godziny na pewno.
Dawaj, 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 dawaj! Great start to this
Górycka! Najwyżej z Polek w tej chwili.
Of the Netherlands from the back.
No proszę Państwa, Antonina Białek. Mamy już oficjalną informację. Nie ma łańcucha. Nie ma napędu. Ma skrzywioną
21 seconds to lead over Mona Mitterwallner.
A do drwala zbliża się Ola Podgórska.
Paula, powalcz! Powalcz! Dawaj, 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 Paula!
Still taking my time to perfect the beat, and I still.
Za chwilę, Ola. Początek. Zajmowanie stanowisk.
I mamy już pierwsze roszady na czele, za chwilę będziemy śledzić emocje, doping, doping, doping!
Lucas Schwarzbauer, he is an absolute beast of a man. Got so much power. The chase, though, from behind, looks like they're trying to close in.
Brawo, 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 brawo,
It's a big group.
Kilkadziesiąt metrów za nim. Ale dajmy brawa, dajmy wsparcie, niech czują Państwa obecność.
So Schwarzbauer leading through. Here comes the chase.
Bobok!
So it's Blums in second, Campos in third.
Dawaj, Misiek, dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj, Misiek, dawaj, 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 dawaj. Dawaj, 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 dawaj! Dawaj!
Dascalu from Romania moving up. Thomas Nitsch.
Mamy kolejnego Polaka, proszę Państwa, który właśnie zrzucił okulary. Michał Topór, Polska! Filip Helta, jest też numer 72, Maciej Jeziorski.
Dobrze, Michał, dobrze, dobrze! Tak trzymaj, dawaj, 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 dawaj! Dawaj, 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 dawaj! Dawaj, Misiek, bardzo dobrze idzie!
To czekamy na Michała.
Dawaj, dawaj!
Michał Topór!
Dawaj, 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 dawaj!
Tak jest, Karol!
Michał, Michał, Michał! Dawaj swoje, dawaj swoje!
The front, no one has managed to make the move here, and we are on the penultimate lap.
Dawaj, dawaj, dawaj! Dasz radę, dasz radę!
Surely we are not. Peter Fagerhaug up to 29th place. The Norwegian, he was on the back row of the grid.
Dawaj, Misiek, dawaj, dawaj! Wytrzymaj jeszcze jedno kółko, dasz radę! Misiek, ostatnie kółko, ile fabryka, ile fabryka?
Igrzyska Europejskie i jednocześnie Mistrzostwa Europy zakończyłem na równo 50. miejscu, także troszeczkę wyżej niż moja pozycja startowa. Miała ona numer 57. Są to mistrzostwa kontynentalne, więc tutaj nie startuje dużo zawodników w porównaniu z Pucharem Świata. Wystartowało nas około 70 paru, z tego co pamiętam. Natomiast jest to już wyselekcjonowany peleton, ponieważ każdy kraj ma limit zawodników, jakich może wystawić, więc naturalne jest, że z każdego kraju przyjeżdża tych kilku najlepszych. Ja ten wyścig oceniam, jeśli o mnie chodzi, bardzo pozytywnie. Myślę, że był dużo lepszy niż na przykład Mistrzostwa Polski 3 tygodnie wcześniej. Nawet gdzieś tam porównując na tle właśnie innych chłopaków z Polski. Wyniki macie w opisie tego filmu. Czekaliście na niego długo, za co Was przepraszam, natomiast pochłonąłem je doszczętnie przygotowania do Mistrzostw Polski Enduro, które zaczynają się już jutro. Dla Was być może dzisiaj, zobaczymy, kiedy wrzucę ten film, w każdym razie już w sobotę, pierwszy dzień z pierwszym odcinkiem specjalnym, prologiem. Miałem 12 dni, dokładnie 12 dni na to, żeby przesiąść się z roweru XC po zakończeniu tej głównej części sezonu cross country na endurówkę. Dlatego stanąłem na głowie, żeby wykorzystać je maksymalnie i wydaje mi się, że to się udało. A co z tego będzie, no to zobaczymy. Także już bez większego przeciągania. Wam dziękuję za oglądanie, wszystkim moim widzom, wszystkim patronom, którzy mnie wspierają, za cierpliwość do mnie. I trzymajcie kciuki za Mistrzostwa Polski Enduro. Byle tylko bez przypału sprzętowego i żadnych gleb. A z całą resztą już sobie poradzę, także widzimy się w materiałach z Czarnej Góry z Enduro.